Trzeba być zawsze takim facetem, którym się zakochała, a nie zmieniać się. O właśnie, świetnie, że to napisałeś. Bądź sobą. To jest największa bzdura, jaka może być. Kubo, czy ty jesteś taki, jakim byłeś, jak miałeś roczek? Naprawdę srasz teraz w pieluchy? Naprawdę jesteś taki, jaki byłeś 10 lat temu? Nie, ty się zmieniasz. Ty nawet dzisiaj nie jesteś taki, jak byłeś tydzień temu. Ty się zmieniasz cały czas. Twoja energetyka, twój mental się zmienia i twoja fizyczność się zmienia. Twoje ciało się zmienia, jesteś starszy, kolor twoich włosów, a może siwy, a może tak jak ja, już ich nie masz. My się cały czas zmieniamy, nie ma niczego stałego. Jeżeli przyjmiecie, że coś jest stałe i chcecie być sobą, no trzeba by było zdefiniować teraz sobą, ale lecę w schemat, z którego poleciało to stwierdzenie i pytanie. No niestety, jeżeli wierzysz, że możesz być cały czas tym samym człowiekiem, to jesteś w błędzie i niestety, ale giniesz. Ja cały czas się zmieniam, ja <laughs> każdego dnia wstaję i mówię, ciekawe, o ile się zmieniłem dzisiaj. Nie jesteś w stanie być taki sam. Dlatego słusznym jest w związku stwierdzenie, jak cię poznałem, to byłaś inna, albo jak cię poznałam, to byłeś inny. To jest oczywiste. To jest tak, jakby powiedzieć, wiesz co, oddychamy. No i? Coś dalej? Oczywiste, że jak cię poznałem, to byłeś, byłaś inna. Miesiąc temu, rok temu, a im dalej, tym bardziej się zmieniasz. Wszystko się zmienia. Więc jeżeli ktoś mówi, że się nie chce zmieniać, będzie mu ciężko w życiu.